He does not go down. Frog is really under pressure. Legendary Alex X finds 1, 2, 3, 4. Is it going to be 5? I can't actually tell. Everyone is dead. And it is. It's a pentakill.
Ain't not fair. I break the rules, so I don't care. So I keep doing my own thing. Victory's within the mile.
Siemano wam wszystkim, z tej strony Multiseba. To jest czwarty odcinek z Minecrafta na modach. Troszkę tego nie było. Tak w ogóle to już na razie nie miałem nagrywać nic z udziałem moim. Oh, what the fuck? Trochę się nie nagrywało i od razu jest inaczej mówić tak o, do siebie. Nie miałem nagrywać nic z udziałem Co ja gadam? What the fuck? Nie mogę się wysłowić. Materiały nie miały mieć mojego głosu? Coś w tym stylu. Nie wiem, nieważne. Tia, ale dobra. Zreszta z tym. W tym odcineczku zrobimy te skrzynki, co mieliśmy robić w tamtym odcinku, ale oczywiście Sebastian się nie przygotował, no dzięki. O, magia. Ale poza odcinkiem oczywiście ogarnąłem co i jak i w ogóle wiem już, jak to zrobić. Zaraz wam pokażę maszynę, w której przerabia nam proszek, tak? Bo jakbyśmy nie mieli tego proszku, nie możemy zrobić tych skrzynek, tak? Dobra, więc potem to zasieję, bo na razie mi się nie chce. What the fuck? Dziwne lagi. Dobra, więc to jest ta maszyna. Nie patrzcie na to. To jest zwykły piecyk z kopra. Copper Crusher. Może pokażę wam, jak to wygląda. Okej. To wygląda tak. No i co, no. No i zrobię teraz, bo byłem poza odcinkiem też na tym, w kopalni.
I tak, mam patyki. Boże, co ja patrzę? Dobra. Hobel, tak, tak. Nie można? Dobra, dziwne. Tak. Powiedzmy, że to było tak. Aha, dobra, patyki. Patyki H4, tak, tak, tak. Tak. I tu powinien być cobble. Mhm, dobrze. Bardzo dobrze, dobra. To w takim razie to jest tak, dobra. Mamy copper, nie, to jest Stone Crusher. A my zrobimy sobie Copper Crusher. I musimy dookoła jeszcze koprem. Dobra, i to wygląda tak. Weźmiemy trochę węgla i wsadzimy tutaj i chest. Co to jest brass chest? Dobra. Brass chest. Dobra, musimy zrobić Zin dust. Dobra, chyba zin to mamy gdzieś. Wyłącz to, dobra. To jest zin. No oczywiście, dobra, weźmiemy 25 tego i 25 tego, dobra, wsadzamy. I jak widzicie, już to nam się przetwarza. Tak. No i tutaj może teraz po prostu wsadzimy te surowce, które mam w ekwipunku, żeby się już przepalały. Bo oczywiście, żeby czas się nie marnował, tak? Dobra, nieważne. Never mind. What the fuck, jakiś lag. Dobra. Gdzie to postawiłem? Bo nie pamiętam już. Aha, w kopalni. Dawno Minecrafta nie grałem. Tak. Nie pamiętam co, gdzie było. Dobra. I o, widzicie? Już zrobił się nam Zinc Dust. Dobra, to już może wam pokażę, jak wygląda ten Brass Dust. Where, ok, to jest workbench. I to wygląda tak. Jej. Teraz jak to zrobić? Fuck. Nie wiem, no. Narobię sobie tych. I zobaczymy. Jestem ciekaw w ogóle, No. O, nice. Dobra, więc może teraz coś się nam uda zrobić. Mamy 6, więc nie wiem, coś takiego, nie takiego też nie. No, what the... Też trochę głupio, że nie piszę, jak to zrobić, albo ani nic. Ani nie ma craftingu. O. What, można nożyczki zrobić? No fajnie. Dobra, więc niech to się przepali i nie wiem, zobaczymy się za chwilę. Chwilę? Chwilę. Dobra, więc... Okej, więc trochę już się tego przepaliło. Tutaj już mam przerobione. I już wiem, jak to zrobić. Musimy po prostu wsadzić to do piecyka, żeby to się przepaliło. Tak, Wikipedia. I teraz sprawdzimy, czy to jest to. Tie. Oczywiście, Wikipedia zawsze mądra. Dobra, teraz robimy skrzynkę. Albo zrobimy z dwie, powiedzmy. Dobra, mamy... What the fuck. Dobra, mamy dwie skrzynki i musimy teraz sobie... Kurde, no muszę ten ekwipunek ogarnąć. No bo tak trochę... Dobra, powiedzmy, że to jest tak, tak. Tu był cobble, to tak. Dobra. Dobra, bierzemy to. Przepalamy to. No, jeszcze dwa. No. Come on. Tu, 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 tu. Dobra, mamy. I teraz na waszych oczach powstanie skrzynka. Jej, mamy skrzynkę. 6 na 9. Dobra. I teraz chest. To jest silver, tak? A, silver, okej. Silver. Te. Golda. Mamy silver? Mamy silver. Bo trzeba 16, tak? O, moja matematyka. 16. Dobra. Więc wsadzamy to do tego czegoś. Robi się? Robi się. Dobra.
Taki nieogarnięty odcinek, ale bynajmniej wiem, co i jak robić, więc GJ dla mnie. Dobra, mamy. I zaraz zrobimy sobie następną skrzyneczkę. Skrzyneczkę. Ale potem z czego to się robi? What the fuck? Gold. Dobra, czyli z goldu. Potem jest to elektrum. Co to kurde jest elektrum? Elektrum. Aha, czyli to silver i potem gold dust. No nice. Kurde. A jest... Miał być ten patch taki, ale nadal go nie ma jeszcze. Blow chyba go jeszcze nie wprowadził. No. Dobra, mamy... What? 11? Dobra. Dobra, mamy drugą skrzyneczkę. I teraz czekamy, aż ten silver się przepali, przetopi, nie wiem, zdrobni. Never mind. I może byśmy sobie tutaj te skrzyneczki postawili. Tak pusto. No nie wiem. Jak to wygląda? What the Nawet fajnie. Ale szybko się je kopie, więc też jakiś tam plus. Już tak trochę. Boże. Dobra, więc zobaczymy się za chwilę, jak już to się przepali. Okej. Więc tak. Mamy te silver, to wszystko. Więc teraz to by się... Nie, teraz to powinno być tak. Chyba tak. No zapomniałem, no przecież. Co za debil. Co za debil. Jaki down. Weź się lecz. Dobra. Musimy to przepalić. Ale chyba nie wszystko. Dobra, powiedzmy, że 18. Dobra. Dobrze robię? Czy źle? To po co ja to przepalałem? Co za debil. A, dobra, mam. Mam, pry. Dobra, pieprzyć to. Dobra. Mamy 18, więc robimy te skrzyneczki.
Jest. Mamy to. Teraz z tego robimy złote skrzynki. Mamy złote skrzynki. Teraz... Co to jedzie? Cicho tam. Robimy Electrum Dust. Cokolwiek co to jest, nie wiem. Walić to. 16. 16? Jest 16, dobra. I teraz to musimy przepalić. Potem Boże, ale roboty jest przy tym, ale mam nadzieję, że będzie warto. Tutaj już nam prawie wszystko urosło. Znaczy nie, że prawie, ale... Dobra. No i szybko teraz się przepal, a ja nie wiem, sobie polatam tutaj na moim game modzie. Takim o. Okej. Lecimy na górę. O. I nadal to jest niedokończone. Nie mam pomysłu jak na razie na to. Ale w najbliższym czasie powinienem znaleźć jakiś sposób na to. Czy coś w tym stylu. Dobra. Nieważne. Już. No. Szybko. Już? Na jedną skrzynkę będzie. What the fuck. Dobrze, że mamy to platynę. Dobra. To niech się tak robi, bo... Dobra. No i czekamy, i czekamy. To jest nie, to jest Quake Silver. Dobra. A tak w ogóle zaczął się nowy rok szkolny. Się obudziłem. Kurde. No, dawaj. Już. Nice. No to już praktycznie skrzynki mamy zrobione. I teraz ostateczna chwila. Ten moment. Dobra, mamy Platinum Chest. Postawimy sobie je tutaj. Jezu, ile miejsc.
Ja pierdzielę. Nie no, nice. Ile tutaj jest miejsc? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. O Boże, nie chcę mi się liczyć. Pewnie teraz wam się na ekranie wyświetli wynik. <laughs> Hech. Dobra. Mało zrobiliśmy w tym odcinku, ale no co? Nie mam pomysłu teraz na te odcinki. Możecie napisać w tych komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Nie wiem, jakbym robił jakąś zbroję magiczną z jakichś dziwnych surowców. No nie wiem, możecie pisać tam w komentarzach. I tak, to by było na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do następnego odcinka. Bye.